Oświadczyny pomysłowe i oryginalne, czy może kiczowate? Która z Was powiedziałaby tak, gdyby Wasz ukochany wyskoczył z pomysłem z tej listy? Cześć wszystkim, zaczynamy! Jeżeli twoja kobieta jest fanką pizzy, to do Paryża już jechać nie musisz. Wystarczy, że znajdziesz najbliższą pizzerię. Aby wykazać się kreatywnością, możesz użyć dowolnej czcionki i fantazyjnymi literami napisać to ważne pytanie. A może warto się wysilić i wyciąć literki z szynki? To już zależy od ciebie. Jak widać, chłopak się nie babrał z szynką i postawił sprawę jasno. Jak myślicie, zgodziła się? Niezbyt innowacyjne, być może skuteczne. Czy to pomysł Seby? Być może. Okej, przejdźmy do rzeczy. A więc twoim zadaniem jest znaleźć kawałek ściany, zaopatrzyć się w spray i tyle. Tyle powinno wystarczyć, by twoją pannę zwalić z nóg. A jeżeli chcesz się bardziej zainspirować, pooglądaj TV. W jednej z reklam banków zobaczysz podobny motyw. Stary, ale się sprawdza. Przynajmniej tak twierdzi telewizja. Mówiliśmy o fankach pizzy, teraz przyszedł czas na amatorki hamburgerów. Ten pomysł jest dobry, tylko przypadkiem nie wkładajcie pierścionka do środka zamiast ogórka, bo panna prędzej go połknie niż wyczuje. Ewentualnie może sobie złamać ząb, co skutkować może niepotrzebnymi problemami. Niemniej po komentarzu masz pewność, że pomysł na pewien typ pań z pewnością zadziała, albo że pewnej pani ten sposób okazania uczuć ewidentnie przypadł do gustu. Może i twojej przypadnie, spróbuj i daj znać. Nie masz pomysłu, a masz wielu kumpli? Poproś ich o pomoc. Kartki, flamastry w dłoń i do dzieła. Tylko żeby panna dokonała dobrego wyboru. Przy takiej ilości chętnych kandydatów nie będzie to takie proste. Pomysł podobny do poprzedniego, niemniej jednoosobowy i bardziej, można by rzec, efektowny, bo cóż bardziej rzuca się w oczy niż czyjś błąd. Ciekawe, czy powiedział tak, bo jak widzimy, dziewczyna nie wytrzymała presji i sama postanowiła zacząć działać. A tak serio, to mecz koszykówki. Panna faktycznie nie wytrzymała i postanowiła oświadczyć się jemu. Dzięki za oglądanie, dajcie znać panowie, jakie wy macie pomysły. Pozdro.